Battle Royale. Dobra, żołnierzu, oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny. Uwaga, zbliża się chmura gazu.
Powtóreczka?
Biegiem do bezpiecznej strefy.
No chyba ta odpowiedź.
Dawaj.
Tam są jakieś yy, małtysy?
Idę na mały.
Wasz główny cel to wybić wroga.
Kurwa jak? Ty frajerze zjebany. Na dachu jest. Czerwony dach.
Nie ma kurwo, będziesz ginął w męczarniach.
Wróg pojawił się w okolicy.
Aaaa! Kurwa, wszedł do budynku cichutko. Wylądował nade mną. I mnie kurwa z, z pistoletu z kolby dziabnął.
Pięknie.
F siedem.
Jeszcze jeden ląduje.
Aaaa! <laughs>
<laughs> Ale
Uwaga, wrogi żołnierz.
Co wy?
cię nie widziałem, tylko słyszałem, a się
O to chodzi.
<laughs>
rozejrzałem, mówię, a ten stoi kurwa w kącie. O kurwa! Za drzwiami skurwysyn siedział, widziałeś? Zabiłeś go?
Jednego.
Kurwa.
Uwaga, wroga drużyna jest na waszym tropie.
Jeszcze mnie polują, kurwa. No. A nie Shakirego.
A to chuj, jak na mnie to już chuj, nie?
Zbliża się gaz.
No.
Wróg pojawił się w okolicy.
Kurwa, ci chciałem wycedzić już, ty.
Gościu. Pode mną wylądował. Jest.
Zbliża się tutaj.
Tylko pancerz Bartek.
Nie, kurwa! O, w las!
Mam cię!
Brawo, brawo Bartuś.
Wow.
Zajebiście.
To było.
Już kurwa miałem sraczkę w rajtuzach.
Idziemy.
Kurwa mać, duży budynek, dach.
Weź zeskocz, kurwa, podejdź do drabinki i się spierdol.
Nie mogę, bo wcelowany, wcelowany jest.
To ja go rozproszę tutaj z dołu.
No dawaj.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Zielony duży budynek, tak?
Kurwa!
A, plecy. Dobra, chuj z tobą, kurwa. Chowaj się, Bartek.
Kurwa, ja bez kewa byłem to. Przeżyj, mordo. Jeszcze chwila. O, chuj. Te, na sklep, celuj na sklep.
Czekaj, bo...
Celuj w sklep, my już lecimy. Chuj, ja ryzykuję.
Duży budynek.
Kurwa, stary! Wróg pojawił się w okolicy.
W dużym budynku jestem. Tu już czysto.
Wróg padł!
Tu chyba ktoś jeszcze jest, chyba że wybiegł.
Bartek, Bartek, zdążysz mi, kurde, te, w dużym budynku mnie odrodzić.
Gdzie ty jesteś?
No, duży budynek na piętrze.
Lecę. Tu jest ktoś? Nie ma.
Nie ma, nie ma, pusto jest.
Jestem.
No ładnie.
Leży.
Zajebiście.
Śpi.
Do snajpy ktoś ma?
E, chyba ja mam. Nie, nie mam.
Przepraszam.
Na zdrówko.
Mi się przydały jakieś też nabojki, kurde.
Tracicie teren.
Ja muszę iść poszukać giwery, bo kurwa.
Tu koleś wyrzucił y, boksa z y,
Z kewami i kamizelka tam leży.
kebami i kamizelka wziąłem.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie. Uwaga na wrogów.
Też już nie miał naboi. Może kupimy skrzynkę, co?
Kurwa, dostawa nie tu.
Czas ucieka, do celu, już!
W sumie skrzynka cztery i pół chyba kosztuje. Nie.
Nad nami B S P wroga. Nad nami B S P wroga.
Może uda się ten zrzucik?
Kurwa! Rozjebał mi jakiś kurwa Texas Simpson.
<clears throat>
Pozostało tylko dwudziestu pięciu.
Gdzie jest sklep? Fire sale.
To przy obudowie.
Jeśli potrzebujesz sprzętu, tu jest handlarz.
To tam jest gorąco, może być. Tak.
A, jest już kogoś. Dostałem z granatu, ale chuja. Nalot puścił, uważaj, chowa się.
Aj, kurwa.
Zwycięstwo zależy od ciebie. Doprowadź misję do końca. Koniec gorącej wyprzedaży. Ceny wróciły do normy.
Kurwa, moje bronie gdzie są? Pierdolony kurwa.
Jest. Ja po, po, po drugie, żeby tak ci się kończył.
Jak to kurwa będę kończył? O, to żaba, żaba wejdzie.
No tak to kurwa, zjeść coś się kurwa na pancerz.
Zbliża się gaz.
Dzisiaj dziesięć godzin w robocie byłem, kurwa.
Będziesz jadł, kurwa.
Manko.
Czas na wykonanie kontraktu minął.
Siemka.
Wstrzymać ogień.
Dobrze wyglądasz, nie musisz jeść.
<laughs>
Jazda do bezpiecznej strefy.
Nie ty, zdróweczko, zdróweczko. A ja też dzisiaj browareczka piję, żaba, a co? No ja też. O kurwa, Pjongczang, ty.
To ja, to ja, to ja.
Co? Mary nie ma. Mary nie ma, Mary tam na razie offa ma. Od nowa, no co, co robi? No będzie zaraz, bo dobrze wbiłeś, bo Zorgas tu mówi, że kończy, tak?
No.
Hmm. Żeli pepapu?
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Kurwa, w budynku. Dwóch.
Cicho, cicho, cicho. Bartolini. Shut up.
Trzech. dwadzieścia cztery metry. W budynku obok.
Spokojnie. Masz ghosta? Masz.
Czterech. Tak.
Wróg pojawił się w okolicy.
Obok budynku też mamy jednego gościa.
Mhm.
Nad nami B S P wroga.
Leci granat!
Zbliża się chmura gazu.
Powalony jeden.
Leci błyskowy! Jazda do bezpiecznej strefy.
Kurwa, nie skoczyłem.
Plecy, plecy.
Uważaj, gdzie strzelasz! Uważaj, gdzie strzelasz! To kompa!
Kurde, dobra akcja.
Nie?
Ja tam ląduję po bronie. Nie zdążę, kurwa.
Weź. <clears throat> Masz kewę?
Właśnie zajebałem wszystkie. Czy ja mam jednego?
No, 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 to nie, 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 bo jak chcę, to ci rzucę, jak nie masz.
A, a, a.
<clears throat>
Ty, odliczyło mi czas, ale mi nie pozwoliło wrócić.
To jest... <clears throat> To, <clears throat> to jest plecak, Shaqiri.
Mamy tu punkt obalony.
Dobra, nie zdążysz już.
Kurwa, nie zdążę.
W okolicy.
Uważaj, dron.
Ta. O kurwa! Na plecach mamy, na plecach.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Gościu tutaj jest, Shaqiri. Na blisko.
Nalot precyzyjny wroga.
Chwila.
Dobra, dobry tak.
<clears throat> Plecy masz.
Pozostało dziesięciu. Oby tak dalej. Jesteś ostatnią żywą duszą. Do roboty. Nadlatuje chmura gazu.
Masz dziewięciu do zajebania.
Cio. Full focus.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona. Zbliża się chmura gazu. Twoja drużyna jest w pierwszej piątce. Załatwmy to szybko.
Kevlar, kurwa.
What?
Nie wierzę.
What? Co tu się stało? Co tu się stało? Ja pierdolę!
Nie.
Jeszcze z pistolecikiem Renetti, kurwa, napierdolę. A aż, aż wziąłem wdech i nie mogłem, kurwa, oddychać.
Ty te, ty te, ty, ty.